Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, pomyślicie, że zwariowałem, bo jest właśnie północ, ale nie, nie zwariowałem. Jestem super szczęśliwym człowiekiem i chciałbym, żeby ta Akademia Gry była miejscem wyjątkowym pod każdym względem. Bukmacherzy robią nas w nogę i mają nas za wiecie kogo, dając nam do wygrania jakieś bony na piętnaście złotych, czy jakieś tam freebety, freebety, jak ja to nazywam. To my pójdziemy trochę dalej i piłki już zostały częściowo wysłane z pierwszego konkursu. Jeszcze raz gratuluję wygranym. Czekamy cały czas tam na jedną osobę, która się jeszcze nie zgłosiła. I słuchajcie, organizuję drugi konkurs. Drugi konkurs dotyczy meczu Slavia Raków, żeby nie było tak łatwo, bo w pierwszym meczu było bardzo łatwo wskazać wygranego, więc teraz poprzeczkę zawiesimy troszeczkę wyżej i nagroda będzie troszeczkę fajniejsza niż piłka nożna. Słuchajcie, typujemy wynik meczu Slavia Raków, mecz z dwudziestego piątego sierpień o godzinie dziewiętnastej. Typujemy, kto wygra mecz, czy wygra Slavia, czy wygra Raków, czy będzie remis. Słuchajcie, do wygrania dwa vouchery na przejażdżkę samochodem marki Ferrari. To nie jest żart, naprawdę. Dwie osoby będą miały szansę wygrać taki voucher. Ten voucher jest ważny aż trzy lata, więc na pewno będziecie mogli skorzystać i bardzo fajnie się pobawić. A jak lubicie sportowe samochody, no to będziecie mieli frajdę nie z tej ziemi. Słuchajcie, ogólne zasady konkursu napisałem takie, żeby wszystko było jasne. W konkursie może wziąć udział wyłącznie osoba pełnoletnia posiadająca ważne prawo jazdy. To, mam nadzieję, dla Was jest oczywiście zrozumiałe. W konkursie może wziąć udział wyłącznie osoba, która subskrybuje kanał Akademia Gry na YouTubie. Więc jeśli jeszcze nas nie subskrybujesz, bardzo proszę, żebyś to zrobił. Będziesz wtedy na bieżąco ze wszystkimi rzeczami i będziesz mógł wziąć udział w tym konkursie. Konkurs trwa od dwudziestego sierpnia, czyli od dzisiaj. Ja to nagrywam, jest osiem minut po północy, do dwudziestego piątego sierpnia, czyli do dnia meczu. Typujemy wynik meczu Slavia Raków, podając wygra Slavia lub wygra Raków lub będzie remis. Każdy uczestnik może wytypować tylko jeden raz. Swój typ umieszczamy pod tym filmem właśnie z konkursem. Koniec przyjmowania typów ustalamy na dzień dwudziestego piątego ósmego, czyli tak jak ten mecz w tym dniu się odbywa, na godzinę, na godzinę piętnastą zero zero. Wśród osób, które prawidłowo wytypują wynik meczu Slavia Raków, rozlosujemy dwa vouchery na przejażdżkę samochodem Ferrari. I parę słów teraz o tej nagrodzie. Słuchajcie, chcę, żeby ten, żebyście mieli fajne te nagrody, żeby to nie były właśnie jakieś takie, wiecie, freebety po piętnaście złotych albo jakieś inne badziewne jakieś takie rzeczy, z których nie będziecie się cieszyli. Chciałbym, żeby ta Akademia Gry, która Liczy już prawie dwa tysiące osób i naprawdę po prostu kosimy dziada ile tylko wlezie. Codziennie na Signalu pokazujecie mi kolejne kupony. Ja Wam obiecuję, że je wrzucę na stronę akademia gry kropka p l, ale cały czas nie mam na to czasu. Postaram się to niebawem zrobić, żeby ludzie widzieli, że naprawdę gramy pewnymi schematami, wędkami i nie jest to absolutnie jakiś zgaduj, zgadula, kto wygra mecz. Wiele razy mi zadajecie pytanie, a co pan myśli o tym i o tym meczu? Słuchajcie, ja nic nie myślę, bo ja się nie bawię w przewidywanie przyszłości. Także posługujemy się pewnymi schematami i naprawdę zachęcam, jeśli chcesz wygrywać pieniądze, chcesz mieć tą radochę z zielonych kuponów, wbijaj do Akademii i nie zastanawiaj się nawet chwili. Słuchajcie, ogólne zasady nagrody, żeby nie przedłużać. Można tą jazdę zorganizować na terenie Warszawy, Krakowa, Katowic, Poznania, Łodzi, Wrocławia, Opola, Trójmiasta lub Bydgoszczy. Mam nadzieję, że jak ktoś jest z mniejszych miejscowości, to do którejś z tych większych nie ma daleko i też będzie mógł się takim samochodem sportowym przejechać. Słuchajcie, oczywiście z przyczyn oczywistych taka przejażdżka odbywa się w obecności instruktora. Yy, jakim modelem realizowany jest prezent? Ferrari trzysta sześćdziesiąt Modena. Sprawdzałem, bardzo fajny samochód. Przyspiesza, zobaczcie, maksymalna prędkość dwieście dziewięćdziesiąt pięć na godzinę, przyspieszenie od zera do setki w cztery i trzy dziesiąte sekundy. Moc silnika czterysta koni mechanicznych. W samochodzie jedzie jedynie osoba obdarowana voucherem z instruktorem. Słuchajcie, ważność takiego vouchera, która, który wygracie, jest aż trzy lata, więc przez, przez trzy lata możecie sobie taki prezent, taką nagrodę zrealizować. Mam nadzieję, że osoby, które wygrają, będą miały fajną adrenalinkę, będą się cieszyły i gdzieś tam w tyle głowy będą wiedziały i, i, i mówiły sobie na pochybel tym wszystkim dziadom, którzy rozdają freebety po piętnaście złotych i ludzie do tego w dziwny sposób lgną. Także słuchajcie, pierwszy konkurs były piłki, drugi konkurs jazda Ferrari. Aż sam się boję pomyśleć, co będzie numerem trzy. Zobaczymy, te konkursy, tak jak powiedziałem, będą cyklicznie, żebyście mogli sobie te nagrody wygrywać, żebyście po prostu w sposób jakiś taki miły kojarzyli to miejsce. A jak będziecie jeszcze członkami Akademii, będzie mi jeszcze bardziej miło i sami zobaczycie, jak fajnie można wygrywać pieniądze u bukmachera. Trzymajcie się, to wszystko. Mam nadzieję, że weźmiecie udział i jak to mówię, bawmy się. Kto wygra mecz? Slavia czy Raków? Mój typ ci bardziej uważni już na pewno znają, ale sam jestem ciekaw, jak wytypujecie wy. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, hej!